I to jest to, proszę Państwa, co w insurekcji cieszy najbardziej, gdyż jeżeli byśmy mieli banknot współczesny, który byłby oceniony na 4+, to tak naprawdę nie chcielibyśmy na niego spojrzeć. A tu mamy 25 insurekcyjną, którą my technicznie zgodnie z definicjami IBNS-u oceniliśmy na stan 4+, ale ona jest nadal świetnym, atrakcyjnym banknotem, który no, cieszy kolekcjonerskie serce bez wątpienia. Proszę Państwa, 4+ przede wszystkim za niedoskonałości tej krawędzi, czyli tutaj mamy drobne nadarcia z takimi zawinięciami na dolnej krawędzi, więc tutaj technicznie zeszliśmy poniżej stanu trzeciego, natomiast jednocześnie możemy zobaczyć, jak fajnie widoczna jest sucha pieczęć naturalnie. Ma ten banknot złamanie, złożenie takie centralne dość wyraźne i od drugiej strony widzimy też zaciek. On mniej się eksponuje od strony awersu, wręcz póki go nie zobaczymy od strony rewersu, to możemy się go tylko tak domyślać w zarysie, ale nie sądzimy, że jest taki wyraźny. Natomiast od strony rewersu dopiero widać jego przebieg. Proszę Państwa, banknoty mają ponad 200 lat, 230 blisko, także to różne rzeczy na przestrzeni lat się z nimi działy, także tutaj te sztuki są naprawdę fajnymi. W znaku wodnym tutaj nie mamy żadnych dodatków. Naturalna, z lekkim śladem tutaj zamoczenia zacieku z niego wynikającego. Patrzmy jeszcze w świetle bocznym. Widzimy, że tych złamań wcale jest niedużo. I zobaczmy jeszcze od drugiej strony. Papier lekko wiotki, czyli na tym złamaniu już tutaj nam wyraźnie leci. Bardzo ładnie ta pieczęć nam się tu eksponuje. Nie ma żadnych innych nierówności, złamań. Bardzo fajna sztuka. 25 seria C, stan 4+, cena wywoławcza 1000 zł.